Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z American Truck Simulator. No i witam was ze słonecznego i pięknego Los Angeles. No może nie tak słonecznego dzisiaj, jak widzicie, ponieważ pogoda nam nie dopisała, troszeczkę popaduje. Ale to nie jest żaden problem, ponieważ jak przyjemnie się jedzie przez to Los Angeles. Słuchajcie, już jesteśmy, wyjeżdżamy praktycznie z tego Los Angeles, teraz jesteśmy na przedmieściach. Przed chwilą wyjeżdżałem z centrum. Oczywiście mam tą modyfikację na napis Hollywood, tak samo jak listę modyfikacji macie w opisie. No fajna policja, cześć. I mandat na początku odcinka, to się nazywa być warzywem. No ale nic nie zrobimy. Gdzieś tam ten napis Hollywood jest za mną, go dzisiaj nie zobaczymy, zobaczymy go w przyszłym odcinku. Znaczy w przyszłych odcinkach będzie na pewno jeszcze na to okazja, na 100%. Bo w Los Angeles będziemy pewnie jeszcze nie raz. Myślę, że to dla nas zielone też weszło. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy z walcem drogowym, jak widzicie na ładunku, do Grand Canyon Village. Nie wiem, czy dojedziemy dzisiaj, ponieważ troszkę mi się śpieszy, więc odcinek będzie też krótszy. Ale najwyżej podzielimy odcinek na dwie części po prostu. I pierwszą część wy widzicie teraz, następna będzie gdzieś tam za jakiś czas z tej samej trasy. Tak kiedyś robiłem w Eurotrucku. I sobie pojedziemy do tego Grand Canyon Village, myślę, że będzie spoko. Do Caterpillar wieziemy właśnie ten walec. Także jest tam Wielki Kanion, Colorado tak zwany. Znaczy tak zwany, no po prostu się tak nazywa, nie? No i teraz sobie postoimy na czerwonych, zanim wyjedziemy z miasta. Naszym Kenworthem W900. Kurde, dużo tu policji strasznie jeździ. Dobra, mamy zielone. Przecież ten walec nie jest jakiś ciężki, on ma 9 ton, więc to jest... Nie jest dla takiego Kenwortha z taką mocą. Dobra, słuchajcie, nie jadę szybciej niż te 3 dychy. Bo to... O kurde, zaraz mnie jakaś policja złapie znowu i... Będzie bigos. Paliwo mamy. Mamy. Także spoko. Zjeżdżamy, chociaż chyba lepiej byłoby główną drogą zjechać, aniżeli jechać tędy. Myślę, że tak zrobimy. Zdążył na zielonym.
Dobra, spokojnie zdążyłem. Bo tam wiecie, tam mamy zakręty, tam mogą być jeszcze jakieś światła, tutaj tylko jedne będą, więc spoko. Damy radę, zaraz wyjeżdżamy z LA. No dawaj zielone światło szybko, bo zanim my wyjedziemy z tego Los Angeles, to po prostu do jutra. Mogłem zacząć nagrywanie, jak wyjeżdżałem, ale już... A, deszcz nie pada w ogóle, dalej mam wycieraczki włączone. Nie zwróciłem uwagi. W ogóle oni nie mają pierwszeństwa? Nie wiem. Może inaczej to tutaj działa? No i źle wyczułem ciężarówkę. Jeszcze i tak nie czuję, bo wiecie. W Euro Trucka bardziej gram niż tego ATS-a. W tego ATS-a praktycznie tylko kiedy nagrywam gram. I wtedy sobie grałem, żeby hajsu zbierać na tego trucka, nie? Też nie chcę jakoś specjalnie grać, bo chcę sobie kupić tego ATS-a w końcu. Nie czekam na jakąś promocję fajną. Wtedy sobie go kupię, przerzucę save'a i będzie okej, nie? Tak to wiecie. O Jezu, i po co te światła? Już tak tam dalej nie ma drogi. Aha, no dla niego jest. Aha, bo to jest cień, myślałem, że to murek jest. Dobra, nieważne. Nieważne, nieważne, nie pytajcie mnie, co ja tam widziałem. Po prostu jedźmy dalej. Taki, myślę, luźniejszy odcinek, bardziej, żeby sobie pojeździć. Może jakieś radio zapodamy? Nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, czy gdybym puścił radio tak bardzo cicho, gdzieś tam w tle by leciało, by wam odpowiadało, to w następnym odcinku wtedy bym puścił. Jakieś country radio mam, często sobie słucham, jak jeżdżę, czy jakieś inne RMF FM, czy tam chyba mają prawa autorskie. No country radio bym sobie puścił, ewentualnie Truck Sim Radio, coś w ten deseń. Byśmy sobie puścili bardzo cicho i by sobie leciało, gdzieś bym gadał. Ale gdybym przestawał gadać, to byłoby to radio słychać zawsze i to by było przyjemne. Także napiszcie mi, czy chcecie takie radio. Ja myślę, że to by było spoko, ale w tym odcinku nie będę puszczał, bo komuś może to nie odpowiadać. Także w następnym odcinku sobie potestujemy. Też postaram się jakichś modyfikacji fajnych poszukać, żeby coś fajnego wprowadzić do tej naszej gry. No tak, i gdzie? No tutaj stała, no nie widziałem ich. No ale panie, to już przy wyjeździe z miasta, no i dwa mandaty w pizdu. Nie idź pan z taką jazdą. 30 mil na godzinę to ja do jutra nie dojadę. Wszędzie policja. To jest właśnie minus ETS-a. Jest to, czego nie lubię. Można tymi trekami zapierdzielać, to nie, bo policja. Już dwa mandaty. Nie wyjechałem jeszcze z LA, a już dwa mandaty dostałem. Boże, jakie warzywo.
No na jakąś autostradę czy coś wjeżdżamy. Dzięki Bogu. Czy tam drogę szybkiego ruchu, jak zwał, tak zwał. Aha, bo to jest tunel, znaczy most. No mówię, co ona tak przez tą firmę przebiega ta droga dalej? Oj, oj. Troszkę się żem zagapił z tymi biegami. Za wcześnie zahamowałem i zbyt wolno zmniejszyłem ilość biegów, nie? I dlatego tak było. Dobra, jaka odległość przed nami jest? No praktycznie nic nie wyjechałem, nie? A kawałek jest. Myślę, że dojdziemy sobie gdzieś tutaj. Ewentualnie do Kingman. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie jedźmy, nie marudźmy. Dobra, ja sobie zaznaczę tak. Najpierw sobie zaznaczę tutaj. Do Kingman, zobaczymy, ile czasu minie. A potem sobie zaznaczę, no nie wiem, zatrzymam się gdzieś na drodze wtedy, nie? Za Kingman gdzieś. Po prostu jedźmy, zobaczymy, jaki tam czas będę miał na tym pierwszym waypoincie. Jak będzie ok, to dojedziemy do drugiego, jak nie, to się zatrzymamy się gdzieś pomiędzy pierwszym a drugim i tyle. Tyle w temacie. Widzę, że ruchu jakiegoś nie ma zbytniego. Co dobrze. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Rzucę tempomat, bo zaraz jakaś policja będzie z naprzeciwka jechała i zmierzam mi prędkość i koniec. Koniec po prostu. Nie będzie tak o takiej jazdy. Sobie jak kto chce. No ale 58 mogę wrzucić chyba 3 mile, to nie jest za dużo, chociaż cholera wie, 56 wrzucę, bo z nimi to różnie. Można jechać 7 dych, a ja muszę 55, no wspaniale. Po prostu cudownie. No i tak sobie będziemy jechać autostradą praktycznie cały czas. Palemki jakieś tutaj są takie troszeczkę kolczaste. No ale są, mają. Mają kolczatki. Wróć, palmy, kolczatki, bo wiecie, kolczaste. Od razu mi się skojarzyło, że kolczatki i takie o. Wspaniale. No ogólnie też planuję jakąś grę nową wprowadzić na kanał. Tam widzieliście, że Armored Warfare był odcinek, ale się średnio przyjął. Co byście powiedzieli na Rusta? Rust byłby spoko.
Rust byłby super. U Izaka ostatnio widziałem na streamach, to nawet fajna gierka. Nawet tanio jest na G2A, bo macie za 40 zł, nie? Gdzie normalnie na Steamie jest za 80, więc no dwa razy taniej. Więc bym sobie doładował tam te coinsy na tym G2A, przepraszam. No i bym sobie kupił, bym grał sobie w tego Rusta, nie? To byłoby fajne. No i serię by się zrobiło, może kogoś bym zaprosił do tej gry, z kimś bym pograł, bo tak samemu to, wiecie, słabo. Puść mnie, puść mnie przed tym skrzyżowaniem. No jedź tym Dodge'em, Boże, co za koleś. Jezusie Mario. Oj, byleby się wpierdzielić przed nimi. Ale nie w ten sposób, dami, nie w ten sposób. Trzeba szybko wjeżdżać, a nie jakoś zamulać. Dobra, wjechałem cicho. To już mogę jechać, to pewno policji nie będzie. Jak będzie, to muszę mieć pecha. Żeby była na takiej drodze policja. Ja nie wiem, gdzie tu jest godzina na tej desce rozdzielczej. Chyba nie ma pokazana. Jest temperatura pokazana silnika. Znaczy teraz jaka jest temperatura, nie silnika. 37 ta silnika. Dobra. Trzecia PM. No nie ma zegarków żadnych. A szkoda. Bo przydałyby się. Oj, te łuczki, Jezu, jak ja kocham te łuczki w ATS-ie, w ogóle w Ameryce. W ogóle uwielbiam te drogi w Stanach, to są, Boże, cudowne. Cudowne. Chyba na takim łuczku sobie screena zrobimy, co wy na to? Studio Photography. Kurde, jakby tu tego screenshota zrobić. Może tak, z tym napisem, że Kenworth był. Nie, bo był ostatnio taki screen. Może teraz z tyłu byśmy zrobili. Co wy na to? W ten sposób. Może bardziej pochylone. Tu jakiś widoczek by się przydał, nie? Ale jest też okej. Nie będę nic zmieniał, nasycenia żadnego, nic z tych rzeczy. Po prostu do 40 ograniczenie. Ale spoko, tu będzie ostry zakręt, to lepiej zwolnić troszkę, a chociaż z 50 spokojnie mogę w niego wierzyć. No, na tych łuczkach to można spokojnie.
No co jest? Baśka, coś zwalniasz. Siema policja. Kurde, no rzeczywiście mam pecha dzisiaj. <gasps> Baloniki! Ej, to może screenshot na tle baloników, co wy na to? To nie jest głupi pomysł. To nie jest głupi pomysł. Musi być ładne zdjęcie na miniaturę. O, patrzcie na to. Da mi fotograf. To może tak bardziej się oddalę jeszcze. Zobaczymy, którego screena wybiorę. Czy wy zobaczyliście? Już w sumie zobaczyliście na miniaturze, nie? O, jaka zniszczona ciężarówka. Tam stała, opuszczona. No i teraz weź tu skręć, człowieku, bądź mądry i tutaj wiedź między nich. O, teraz mam okazję. Mam occasion, to wjeżdżam. No normalnie udało mi się. Nam jeszcze zostało 380 mil. Jaka odległość od punktów? No tu już zaraz będziemy, zobaczymy, jak to będzie. Do Kingman jeszcze jest kawałek. Siema policja, co tam? Elo here, normalnie. Kaktusy po prawej, mamy jakąś hodowlę kaktusów, czy cholera wie co. No tak czy siak dużo tych kaktusów i bardzo wysokich. Aha, właśnie. Pod ostatnim odcinkiem prosiłem was, żeby wymyślić nazwę dla tej ciężarówki. I było tam kilka propozycji i najbardziej mi się spodobała nazwa Kendzio. Także ta ciężarówka się nazywa Kendzio, jedziemy dzisiaj Kendziem. Kurde, no. To jest nasz Kendzio, słuchajcie. Bardzo fajne, spodobała mi się ta nazwa, bo to jest Kenworth, czyli wiecie, Kendzio, takie zdrobnienie od Kenwortha, bardzo mi się podoba. Już nie pamiętam twojego niku, sorry bardzo. W następnym odcinku, jeżeli nie zapomnę, to podam twój nick. Już nie będę teraz szukał w telefonie, bo się rozbije. Także... No. Kendzio. A jeszcze se zjeżdżać na kontrolę wag mam, no. Piechuję.
A on nie musiał, ten przede mną. To jest dyskryminacja białych ludzi. Inaczej, Europejczyków w Stanach. Bo co, jestem Europejczykiem, to mnie musicie ważyć, bo co, bo dużo jem, to wy dużo jecie, tłuściochy amerykańskie. Tylko byście żarli. 25 ton. To jak to waży 9 ton, moja ciężarówka waży 16. No to kurde, ciężkie to jest. Boże. To czołg. Ciężkie te traki, ja myślę, że to lżejsze jest. Z 9 ton waży. Ale kurwa, 16. No i ciul, nie zjadę. No nie wierzę. No puszczasz mnie czy nie? No co za idioci. Tak, zajedź mi drogę. Najlepiej w ogóle i puść mnie potem, no. Spasiba, ale niepotrzebnie. Tam do snu mam jeszcze czasu, także dojedziemy sobie bez snu. Która godzina w ogóle? 5:10. Nie, to jeszcze nie włączam światła, chociaż w sumie niektórzy mają włączone, to też zapalę. Powiem w sumie cały czas na zapalonych jeździć, bo wiecie, po europejsku, ale... Nie, ja myślę, że na tej stacji zjedziemy, co jest przed nami. Sobie zatankuję od razu i się zatrzymamy tam, skończymy odcinek. I kolejna część po prostu będzie w następnym odcinku, nie? Kolejna część trasy, po prostu ruszymy sobie z tej stacji dalej i dalej będę jechał na... no do tego kanionu Colorado. Oczywiście się z wami pożegnam normalnie wszystko, nie? Tylko potem nagram sobie drugą część kiedyś tam. Albo niedługo będę miał na zapas, przecież też można zrobić odcinek na zapas. No i zjadę sobie tu, zatankuję. Hamuj, kurde! Parówo. Jest jak tu jest tanie paliwo. Chociaż w sumie porównywalne. Nie, tańsze jest niż w Polsce. Znaczy ogólnie niż w Europie, nie? Do pełna tankuję, co tam. Jak zalać to na maksa. Taki krótszy dzisiaj odcinek, słuchajcie. Ale i tak myślę, że wam się spodobał. Kolejna część trasy oczywiście w następnym odcinku sobie tutaj zaparkuję. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapę w górę, komentarz, subskrypcję. Wbijcie na Facebooka i na Twitcha, link macie w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym dojedziemy do kanionu Colorado. Także trzymajcie się, żegnam was z pokładu Kendzia. <laughs> Do zobaczenia, cześć.